Znani, lubiani, których historia w mniejszym lub większym stopniu związana jest z Dzierżoniowem. Katarzyna Glinka, Zbigniew Cybulski czy Sylwester Chęciński. To tylko nieliczne nazwiska, które dziś znają wszyscy i ludzie, którzy swego czasu związani byli z Dzierżoniowem. Władze miasta chcą stworzyć leksykon kulturny Dzierżoniów. Znajdą się w nim informacje o ludziach kultury z Dzierżoniowa i okolic.
To jest taki sposób, w który chcemy i zachować pamięć, ale też i promować tych ludzi, którzy tworzą bądź w przeszłości tworzyli i są artystami mniej lub bardziej znanymi, bo okazuje się, że w historii Dzierżoniowa jest naprawdę kilka interesujących postaci, które no może nie rozsławiły się na cały świat, ale których działalność godna jest uwagi.
Po pierwsze to będzie taka możliwość jakby zebrania w jednym miejscu wszystkich twórców związanych właśnie z miastem. I tutaj właściwie możemy jakby podzielić na dwie, dwie grupy. Tych, którzy osiągnęli sukces zawodowy, prawda, i dzisiaj działają w różnych dziedzinach, jak chociażby powiedzmy sobie młodych aktorów, jakimi są chociażby Piotrek Ligienza, jak również Kasia Stanisz, którzy, że tak powiem, zaczęli w naszym Teatrze Kątem, ale również i tych, którzy byli mniej związani, że tak powiem, z placówką naszą, jak chociażby właśnie Kasia Glinka, która również osiąga wielkie właśnie sukcesy. To samo tyczy się właśnie plastyków. Tutaj właściwie chcemy mieć, że tak powiem, zebranych wszystkich twórców plastyków bez wyróżnienia kogoś na tych, którzy pracują zawodowo i tak dalej. Chcemy mieć po prostu pełną taką informację o tym, kto w mieście potrafi tworzyć, malować, a to wszystko skupione jest przez sekcję plastyków właśnie amatorów. To samo chodzi, jeżeli chodzi o formy taneczne. Tutaj też myślę, że mielibyśmy wielu, wielu ciekawych osób, jak chociażby pani Maria Łobacz, już świętej pamięci, która rzeczywiście była świetnym choreografem i myślę, że, że warte to takie jest miejsce jakby informacje o tym, czego dokonała podczas swojej tej właśnie twórczej pracy, jak Janina Michalska, również świetny choreograf, także myślę, że tutaj to też będzie bardzo właśnie istotne.
Leksykon ma się przyczynić do rozszerzenia oferty turystycznej i kulturalnej Dzierżoniowa oraz najbliższych okolic. Młodzi będą mogli poznać nazwiska tych, którzy działali na polu kulturowym miasta.
O opracowaniu takiego leksykonu kultury myśleliśmy od jakiegoś czasu, ale staraliśmy się zdobyć na to zewnętrzne dofinansowanie. Udało się to pod koniec dwa tysiące dwunastego roku i w tym roku będzie gotowa kompleksowa baza ludzi związanych z kulturą, ze sztuką, z artyzmem, mówiąc najogólniej.
Ta informacja, ten, ten taki biogram będzie, będzie pełną prezentacją tych, którzy mieli y, związki z miastem, którzy stąd się wywodzą, jak chociażby powiedzmy sobie Grzegorz Mostowicz, który właściwie jest bielawianinem, ale również tutaj działał w naszych właśnie teatrach.
A jak się ma kultura w mieście? Życie kulturalne w Dzierżoniowie kwitnie. Świadczy o tym chociażby liczba osób, które uczęszczają na zajęcia do Dzierżoniowskiego Ośrodka Kultury.
Tak jak pani sugeruje, może kultura nie tyle co podupada, ile, ile nie jest tak powszechna i popularna jak jeszcze może kilkadziesiąt lat temu, ale wydaje się, że bez takich działań, bez takich kroków trudno o popularyzowanie kultury. I to jest właśnie ten jeden z wielu aspektów, jakimi miasto powinno się zajmować.
Ja myślę, że wyniki, które osiągamy, są bardzo dobre. To znaczy od kilku lat, kiedy prowadzimy statystyki odwiedzanej ilości osób w kinie, w teatrze, na różnego rodzaju imprezach, na plenerach, myślę, że jest tego bardzo dużo i cieszy mnie to, że ta ilość co roku właśnie wzrasta. Ale to też jakby nasze działanie, takie działanie przyszłościowe, jak chociażby Teatralna Niedziela, która wychowuje nam, powiedzmy, skierowana jest to impreza do najmłodszych, ale ona nam jakby przygotowuje odbiorców na lata przyszłe.
Z leksykonu będzie można korzystać poprzez stronę Urzędu Miejskiego oraz za pośrednictwem specjalnych kiosków multimedialnych, które pojawią się w Dzierżoniowskim Ośrodku Kultury, Muzeum Miejskim Dzierżoniowa, Miejsko-Powiatowej Bibliotece i przy Centrum Informacji Turystycznej. Baza będzie opracowana do dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące trzynastego roku, natomiast cały projekt zostanie zakończony do dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące czternastego roku.